Drodzy prezesi, dyrektorzy, agenci, współtwórcy Commercial Union, przyjaciele, dziękujemy prezesom, co dawniej z pięknej Kanady przybyli i 30 lat temu od podstaw Commercial Union wspólnie utworzyli. Podziękowania nasze płyną dzisiaj z serca niejednego, że nauczyliście nas zawodu doradcy ubezpieczeniowego, wówczas w Polsce nikomu jeszcze nieznanego. Dziękujemy też, że dla Was ludzie byli największym majątkiem, co dla naszych karier było wspaniałym początkiem. I gdyby nie Wasze nauki i uczciwość do przesady, to zwłaszcza bez tej zasady nie dalibyśmy sobie jako agenci rady. <clears throat> Wasze nauki i wartości jak ziarna na dobrą glebę często trafiły i dawniej wspólną firmę, wspaniałą firmę wspólnie żeśmy utworzyli. I chociaż dzisiaj jest jej czas już pożegnania na zawsze, nasza dozgonna Wam wdzięczność i przyjaźń nigdy nie zgaśnie. Dziękujemy także dyrektorom handlowym, którzy nad naszą sprzedażą nieraz łamali sobie głowy. Dziękujemy też i dyrektorom, co nas grupówek uczyli, bo bez was zapewne też byśmy tutaj dzisiaj nie byli. Dziękujemy też wszystkim dyrektorom, co nas do boju zagrzewali. Bez waszego wsparcia też z konkurencją byśmy nie wygrywali. Dziękujemy też menadżerom, bo i o nich pamiętamy, jak na niejednej odprawie swą wiedzę nam przekazywali. Dziękujemy też wszystkim pracownikom biura głównego, bo to dzięki ich pracy nie zabrakło nam nigdy przelewu na dziesiątego. Dziękujemy też tym, co nas nieustannie szkolili, abyśmy w tych papierach i procedurach się nie pogubili. Dziękujemy też i tym wspaniałym agentom, co się wzajemnie wspierali. Bez i waszej pomocy pewnie do dzisiaj byśmy nie dotrwali. Na koniec mam jeszcze jedno podziękowanie, takie bardziej osobiste, do prezesa Richarda je kieruję, co jest oczywiste. Dziękuję Ci, Ryszardzie, nasz bardzo kochany, bo to bowiem Twój jeden wpis na grupie zamknął wiele drzwi, a otworzył nam bramy. A dodać jeszcze należy, i pewnie już nic z tego nigdy nie zmieni, że to właśnie dzięki Tobie, Richardzie, istnieje nadal nasza wspólna grupa Powrót do korzeni.